Dziękuję, panie marszałku. Pani minister, ja jeszcze wrócę do finansowania, bo chyba to jest główny problem, dlaczego tych miejsc nie przybywa. Jeżeli państwo w tej ustawie obniżacie samorządom udział własny do dwudziestu procent, zwiększacie udział państwa do osiemdziesięciu procent i jednocześnie nie dajecie tych pieniędzy, a właściwie, właściwie obniżamy w tym, w tym roku dotację na, na, na ten program ze stu jeden milionów w ubiegłym roku do dziewięćdziesięciu w dwa tysiące trzynastym, więc jakim cudem wyobrażacie Państwo sobie, że tych miejsc w żłobkach przybędzie? To jest jedno pytanie. I czy macie Państwo dane, o ile wzrosły opłaty za żłobki po wejściu w życie tej nowej ustawy? Dziękuję.
Bardzo proszę, pani minister.
Rzeczywiście pieniądze, które są przeznaczone na realizację resortowego programu Maluch, to kwota sto jeden milionów w tym roku, w dwa tysiące dwunastym, dwa tysiące trzynastym, przepraszam. Z tego pięćdziesiąt jeden milionów zostało już rozdysponowane w pierwszej edycji resortowego programu. Mamy świadomość, że tych pieniędzy jest mniej niż w pierwszej edycji i mniej podmiotów skorzysta, jeśli będzie miało do wyboru teraz tą drugą możliwość i osiemdziesiąt procent dotacji. Natomiast jest to perspektywa rozwojowa na rok przyszły. Myślę sobie, że zachęci też inne podmioty niepubliczne do tworzenia i do zainteresowania się tą możliwością dofinansowania. Ale chcę też zwrócić uwagę na fakt, że jesteśmy już w połowie roku, więc jest czerwiec. Przerwa wakacyjna to też jest niedobry czas na podejmowanie decyzji. Jest to czas urlopów. W związku z powyższym tak naprawdę praktycznie wykorzystanie tych pieniędzy na nowych warunkach to trzeci, to czwarty kwartał tego roku. Zatem myślimy, że to będzie taka stosowna kwota, żeby zainteresować podmioty, ale też już pozwolić uruchomić na nowych warunkach przynajmniej połowę tego, co udało się zrobić w pierwszej edycji, a w pierwszej edycji zaplanowanych do utworzenia miejsc, już mogę śmiało powiedzieć, że one funkcjonują w dokumentach, będzie trzy tysiące. Więc gdyby się udało półtora, dwa tysiące w nowej, w drugiej edycji, to będzie dla nas kolejny sukces. Natomiast drugie pytanie, proszę mi przypomnieć, aha, jaka była wysokość odpłatności? Z naszych informacji wynika, że utrzymanie jednego miejsca w, w, w ta, miejsca, które prowadzi samorząd gminny, to kwota tysiąc sto złotych średnio. Pewnie jest trochę mniej w niektórych gminach, troszkę więcej w innych. Z tego gmina dofinansowuje siedemdziesiąt procent, trzydzieści procent to są opłaty rodziców.
Proszę.
Dziękuję bardzo. <clears throat> Pan senator Pająk, a później pan senator Pająk. Czy, czy pan senator chce teraz dopytać jeszcze, tak? W ramach tego pytania. To bardzo proszę, pan senator Kraska.
Panie ministrze, mi chodziło o opłaty, jakie muszą wnosić rodzice właśnie. I z tego co wiem, no średnio w kraju opłaty wzrosły prawie trzydzieści procent, a są takie miejsca w kraju, gdzie nawet o trzysta, trzysta pięćdziesiąt. Czy taki był cel tej ustawy właśnie?
Ta odpłatność była regulowana przez samorząd gminny w ramach podjętej przez samorząd gminny, przez Radę Gminy uchwały. Natomiast z całą pewnością na jeden z ważnych elementów tej opłaty składał się właśnie, składała się ta kwestia, ta możliwość pozyskania dofinansowania ze strony ministerstwa. Natomiast mam świadomość i z pełnym przekonaniem mówię o tym, że jeśli tych pieniędzy podmiot pozyska więcej, to i opłata automatycznie będzie mniejsza. Ale jakby co do wysokości, do tej pory decyzję podejmowała Rada Gminy w postaci uchwały. Dziękuję.